Błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich. Żywot i bolesna męka Pana naszego Jezusa Chrystusa i Najświętszej Matki Jego Maryi. Audiobook do słuchania stworzył kanał YouTube Ja Katolik. Wskrzeszenie Łazarza. Jezus w kraju świętych Trzech Królów. Jezus w Kedar. Jeszcze przed szabatem doszli nasi podróżni do Kedar, mimo że nie szli gościńcem, tylko bocznymi drogami. Za późno już było wejść do miasta, więc przenocowali w wielkiej, otwartej gospodzie, w której inni jeszcze podróżni szukali schronienia. Gospoda składała się z kilku otwartych szop z rzędami posłań, całość otoczona była zamkniętym dziedzińcem. Człowiek dozorujący gospodę tylko w wieczór przyszedł otworzyć takową, po czym zaraz wracał do miasta, rano przyszedł znowu odebrać od gości należną, niewielką zapłatę. Jezusa i jego towarzyszów wziął z sobą do miasta do swego domu, podczas gdy inni podróżni rozeszli się każdy w swą stronę. Miasto leży na przedgórzu, w dolinie, po obu stronach płynącej tędy rzeki. Z jednej strony leży stara dzielnica, z drugiej nowa. Rzeka płynie od wschodu ku ziemi obiecanej. Strome brzegi połączone są dwoma łukowymi mostami. Dzielnica z tej strony, mniej znacząca, uboższa, zamieszkana jest przez żydowskich pasterzy, którzy trudnią się również stawianiem lekkich budowli, sporządzaniem sprzętów pasterskich i przyborów stajennych. Druga dzielnica jest o wiele bogatsza, zamieszkana przez samych pogan. Mieszkańcy tutejsi ubierają się już nie całkiem tak jak Żydzi, wielu nosi na głowie rogate kapuzy. W dzielnicy żydowskiej wznosi się synagoga, a przed nią na pięknym trawniku, obsypanym białym piaskiem, bije wodotrysk. To jest jedyna ozdoba całej dzielnicy. Gospodarz zaprowadził Jezusa i młodzieńców do synagogi i tu obchodzili wraz z drugimi szabat. Po skończonych modłach zapytał przełożonych, czy mu wolno co opowiedzieć. Że zaś wszyscy chętnie go słuchać obiecali, zaczął opowiadać o synu marnotrawnym. Wszyscy przysłuchiwali się uważnie, podziwiając mądrość jego, ale nie wiedzieli, co on za jeden. Jezus sam nazwał się pasterzem, który szuka zaginionych jagniąt i chce je zaprowadzić na dobrą paszę. Na prośbę mieszkańców, uważających go za proroka, zwiedzał Jezus w ciągu dnia poszczególne domy i nauczał. Nazajutrz nauczał koło wodotrysku, mężczyźni i niewiasty rozsiedli się u stóp jego, on zaś, przyciskając co chwila dzieci do piersi, opowiadał, jak to Zacheusz zlazł z drzewa figowego, opuścił wszystko i poszedł za nim, dalej o faryzeuszu, który rzekł w świątyni, dziękuję ci, Boże, że nie jestem jako ów celnik, i o tym właśnie celniku, który, bijąc się w piersi, mówił, Boże, bądź miłościw mnie grzesznemu.
Wkrótce zyskał sobie Jezus ogólną miłość i życzliwość. Mieszkańcy prosili go nawet, by pozostał tu do następnego szabatu i nauczał w szkole. Gdy zapytywano go o Jezusa z Nazaretu, opowiadał niejedno o nim i o nauce jego. Stąd wyruszył Jezus ku wschodowi drogą wijącą się wśród pięknych łąk i drzew palmowych do miejscowości Edon. Po drodze wstąpił do odosobnionego domu, w którym ojciec i matka złożeni byli nieuleczalną chorobą, a gromadka stroskanych dziatek krzątała się po domu. Dobrzy to byli ludzie. I tu wypytywano go o Jezusa z Nazaretu, o którym różne wieści ich dochodziły. Jezus opowiadał im więc w pięknej przypowieści o królu i synu jego, jako ten Jezus będzie prześladowany i powróci do królestwa Ojca swego, a wszyscy ci, którzy pójdą za nim, posiądą z nim to królestwo. Równocześnie miałam widzenie o męce pańskiej, w niebowstąpieniu i tronie jego nadświatowym, obok Boga Ojca, wokoło widziałam chóry aniołów i nagrody, przeznaczone jego wyznawcom. Naocznie przedstawiło mi się w widzeniu całe to królestwo i przypowieść opowiadana przez Jezusa, której obraz wnikał w serca słuchaczów. Skończywszy opowiadanie, zapytał ich Jezus, czy wierzą w to wszystko i czy chcą pójść za dobrym królem. Gdy go o tym uroczyście zapewnili, obiecał, że Bóg w nagrodę za to uzdrowi ich i pozwoli im pójść za nim do Edon. Rzeczywiście w tej chwili wyzdrowieli oboje i ku zdumieniu wszystkich mogli iść za Jezusem. Uzdrowiony mąż zwał się Beniamin, a pochodził w prostej linii od Rut. Zdaje mi się, że Tytus, w ten czas czternasto- czy szesnastoletni młodzieniec, był jego synem czy też krewnym, był on w Kedar i we wszystkich okolicznych miejscowościach, gdzie Jezus nauczał, by słyszeć samego Pana, lub przynajmniej to, co inni o nim mówią. Również znajomymi tej rodziny byli Markus i Sylas. Miejsce rodzinne Marka leży bliżej Judei. Stąd wyruszył Jezus dalej przez urocze pola i łąki obsadzone palmami do Edon, w prawej ręce trzymał laskę pasterską, u góry zakrzywioną. W Edon odbywały się właśnie gody weselne w publicznym domu godowym, stojącym zaraz na lewo na wolnym placu. Środek domu wypełniała jedna ogromna sala, na końcu była kuchnia, a wkoło małe sypialnie, w których co trzy łoża przedzielone były przegrodzeniem. Choć był jasny dzień, świeciła się w sali lampa. Obok oblubieńca i oblubienicy zebrani byli w sali mężczyźni i kobiety, wszyscy przystrojeni we wieńce. Chłopcy grali na fletach i innych instrumentach i śpiewali. Pobożni ci ludzie słyszeli o naukach i przypowieściach opowiadanych przez Jezusa w Kedar i w okolicy, a uważając go za proroka, zaprosili go na gody i teraz go oczekiwali. Przyjęli go z oznakami czci i radości, umyli zaraz jemu i towarzyszom nogi i otarli je własnymi sukniami.
Wzięli mu z rąk laskę, postawili ją w kącie, po czym zastawili dlań na stole ryby, placki, plastry miodu, długie morze na stopę i czerwone jagody. Jagody te miały u góry koronkę czarnych liści z białymi punktami i to trzeba było przed zjedzeniem jagody oberwać. Dalej stały na stole dzbanki i kubki i małe czareczki, jakby z gliny, ale pobielane, z których dolewało się coś łyżeczką do napoju. Spoczywano przy stole na małych ławkach z poręczami. Jezusowi wyznaczono miejsce między oblubieńcem a oblubienicą, niewiasty zaś zajęły dolny koniec stołu. Jezus pobłogosławił potrawy i napój, po czym wszyscy zabrali się do jedzenia. Podczas uczty opowiadał Jezus o mężu w Judei, który podczas godów w Kanie Galilejskiej przemienił wodę w wino. Wtem weszli do sali uzdrowieni niedawno małżonkowie, goście, którzy wiedzieli o ich nieuleczalnej chorobie, zdumieli się bardzo ich przybyciem. Oni zaś zaczęli opowiadać, co im Pan mówił o królu i jego królestwie i że kto uwierzy słowom jego, stanie się uczestnikiem tego królestwa z taką pewnością, jak pewnym jest, że oni wyzdrowieli. Jezus zapewnił ich jeszcze raz o tym i powiedział wyraźnie, że teraz wprawdzie wznosi się jeszcze mur między nimi a królestwem owego króla, że jednak mogą łatwo dostać się przez ten mur, jeśli tylko sami zechcą się przezwyciężyć. Uczta trwała prawie do rana, po czym udano się na spoczynek. Jezusowi przeznaczono sypialnię poza salą jadalną, obok jego towarzyszów. Zanim położył się na spoczynek, ukląkł Jezus na odosobnionym miejscu i wzniósłszy ręce, modlił się gorąco do Ojca Niebieskiego. Z ust jego wychodziły promienie świetlane, a z góry spuścił się ku niemu obłok, podobny do postaci anielskiej. Jezus w dzień nieraz się tak modlił, ilekroć znajdował się na odosobnionym miejscu. Ja jeszcze jako dziecko nauczyłam się tego od niego, widziałam, jak on postępował, więc i ja tak robiłam. Najświętsza Panna znowu do czasu poczęcia Zbawiciela modliła się zwykle stojąco z rękoma skrzyżowanymi na piersiach i wzrokiem utkwionym w ziemię. Po Najświętszym Wcieleniu zaś modliła się zawsze klęcząc ze wzniesionymi rękoma i obliczem zwróconym w niebo. Nazajutrz, dla licznego zbiegowiska, nauczał Jezus pod gołym niebem, a po nauce przyprowadził do porządku wiele zawikłanych spraw małżeńskich. Ludzie bowiem tutejsi bardzo słabe mieli pojęcie o prawie małżeńskim. I tak chciało się koniecznie pobrać dwoje bliskich krewnych i zapytywali Jezusa o jego zdanie. Jezus wyjaśnił im więc na podstawie Mojżesza, że to nie jest dozwolone, dali się oni też przekonać i przyrzekli żyć w czystości. Doniesiono mu także, że w pobliskiej miejscowości pewien mąż ma zamiar pojąć za żonę już szóstą siostrę swej pierwszej nieboszczki żony. Jezus obiecał, że przyjdzie tam i sprawę tę załatwi. Na szabat powrócił Jezus do Kedar, nauczał przez cały dzień w szkole i dawał odpowiedzi na różne zapytania i wątpliwości co do spraw prawnych i małżeńskich. W ten sposób ułatwił pogodzenie się wielu rozwiedzionym małżonkom.